O, coś tu narobione. O, mój ulubiony. Co tu wziąć? Nie to, nie to, nie. O, łyżka brudna sąsiada. Dobry gulaszek. O, ale pycha. 3, 2, 1. Kurde no. O. Młotek i narzędzia do roboty. O, to i pół. Oj, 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 to się porobiło. I chyba zawołam kogoś albo nie. Remont. Robimy remont. O, o. No idealnie. Nie? A, myjemy, myjemy. Jeszcze tu myjemy. I jeszcze chyba... O. Oj, oj, oj. O, już mam pomysł. O, ale jestem silny. Dobra. Szybko. To, tu, ale jestem silny. No. Dobra. A, kurde no. Ale jestem silny. O. I to. O, gdzie jest? O, jaki mam fajny domek. Garnek. No i dobrze. Najpierw to. Dobra. Bierzemy. Okej. Możemy robić. Aha, dobra. Idziemy. No i to, i to. A już skończyłem. O, jaki klej, jaki klej. Ja jestem debilek. A sąsiad robi kupę. No kurde, o, jaki piękny. Sąsiad musi to zobaczyć. Czy to jest do gówna psiego? Głupia gazeta, gówno.
O, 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 a, e, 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 e. No, jak ładnie. A, uuu, to jest... A, o, jaki jestem chudy? Sąsiad! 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 A!
<laughs> Dzień dobry, sąsiedzie. O! Boże, kim jesteś? Weź ty zdejmij stąd.
No.
Czekaj. A ten jest klejący? Nie, to nie pasuje. Trzeba jajko. Dobra. Nie, to nie działa.
O, ej. O.
Mam więcej jajka.
Nie, co ty robisz?
Czekaj, będzie klejący. O, jest klejący. Możemy robić. No nie?
Tak i...
Dobra, oj. Tu. Włożę.
Ale masz fajne. Czemu zepsułeś moją podłogę?
Nie, to nie pasuje.
No nie?
O, ten pasuje.
Ten.
No, proszę.
O, o, jak... O, jak lan...
<laughs>
A. O.
Co się dzieje? Fu.
To ja pomogę ci.
Boże, fajki, dobra, raz, dwa.
Jestem Superman!
A!
O. Kurde, no gówno zasrałem.
<laughs> Dobra, robić to. Raz, dwa, trzy, cztery.
Dwa,
<laughs> Ej, masz klej na głowie!
A ty
<laughs> O mój Boże!
jesteś konikiem!
Ej, weź mi zdejmij stąd!
Ty jesteś.
Zdejmij stąd! Dobry budzik.
O, jak fajnie, o, jak ładnie.
Ale brzydko!
Dobra.
Brzydko jest! No nie.
Ja mam plan.
Jaki?
Nie, jednak nie. <gasps> Już mam.
Co? A, dobra!
No, widzisz se.
No.
Sąsiad?
Proszę okno, że zamknęliśmy.
To nic.
A po co ci nóż?
Zabiję cię. A żartuję.
A po co ci nóż?
Żeby cię zabić.
Ty!
Ja pierdolę.
Kurde, a ty jesteś debil chyba.
A ty tym bardziej. A tu, to, tu, no tu. A, nie, nie. I tu.
No. O, dobra. Dobra. Okej. Okej.
O.
Okej. No. Raz i dwa. O, znowu masz gulasza. I chleb.
No, a ty. To mój.
Fajnie.
Nie dla ciebie. Nie dla psa kiełbasa, debilu.
<laughs> Dobra, A je to.
A je to.
Znaczy, fajnie. Po co znowu zepsułeś? No mówię ci, że zaraz nie kopnę.